Cześć i czołem. Słuchajcie, otrzymałam takie zamówienie ze sklepiku Gosi. Dosłownie przed chwileczką zostało mi przywiezione z paczkomatu. Także słuchajcie, w takim pięknym pudełeczku, ponieważ zamawiałam to pudełeczko. Więc rozpakowujemy. Tu widzicie pełno pudrów. To jest, słuchajcie, bardzo fajne pudełko marki tej, co dziurkacze. I ono jest naprawdę duże, na takie papiery 30 na 30 ze spokojem wchodzi, jest bardzo ładne na takich klipsach. Ciężko mi tu pokazać, a nie mogę Wam oddalić tej kamerki, bo tu mam za dużo projektów zaczętych na biurku. Także no, sądzę, że nie jednej osobie by się sprawdziło. Także rozpakowujemy. Muszę dać sobie na bok, słuchajcie, bo mi się tutaj już po prostu nie mieści. Naprawdę ostatnio zaczęłam sporo działać. O, na początek gratisiki, jak zwykle. Jak zwykle. Piękne. Dziękuję bardzo. Pójdą do pochowania. Słuchajcie, poszalałam z pudrami. Ja je pokażę Wam w osobnym filmiku, jak chodzi o kolorki, bo tu jest taki bardziej miałki, tu jest taki, on ma taki jakby, nie wiem jak to powiedzieć, nie powiem, marmurkowy on chyba był zaznaczony. I słuchajcie, one są, o, tu jest w ogóle taki mega jakiś taki gruby. Ja nie wiem, czy on się będzie w ogóle nadawał do tekturek, do napisów, do takich rzeczy, czy on się w ogóle cały roztopi, ma brokat w ogóle w sobie. Słuchajcie, no to taki jest wszystko. Wszystko to jest takie sprawdzenie, bo bardzo ciężko jest dopasować sobie te pudry, bo nie wiadomo, jak one do końca będą wyglądały. Ale cena jest bardzo zachęcająca, pojemność uważam, że też jest tego warta. No i te pudry z WOW naprawdę bardzo mi się sprawdzają. Już też mam kilka, więc wydaje mi się, że będą fajne. Zrobię sobie test, albo dogram do tego, albo nie, bo nagrzewnicę akurat zostawiłam niewłączoną. O, słuchajcie, tu mam tekturki. Słuchajcie, dokupiłam sobie małą kolekcję, bo prawie całą zużyłam, zostało mi dosłownie kilka kartek, a bardzo lubię tę kolekcję, naprawdę, i dużą też. Naprawdę, słuchajcie, już tyle kartek z niej porobiłam, że to jest istny szok.
O, dodatki te słodkości. To wzięłam dla kogoś. Także no, czasem trzeba robić drobne prezenty. Słuchajcie, i tu już wchodzimy w zamówienie paczkę DT. Nie, czekajcie, jeszcze tu coś jest. Jeszcze wzięłam sobie okładki. Zapomniałam o nich. Ej, ale to jest ładne. O tej to w ogóle nie pamiętałam, że brałam. Ale tą piękną wzięłam. Super. Nawet do Och Gear by pasowała. A tą, że wzięłam, to słuchajcie, totalnie nie pamiętam. Aż muszę sprawdzić później na fakturze. Bo to zamawiałam dawno, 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 ale później byłam w szpitalu i tak. Widzicie, wyszło jak wyszło, że to leżało. Słuchajcie, zamówiłam sobie z nowości maski. Tą maskę z wiankiem. Słuchajcie, niedługo na pewno coś z niej zrobię, bo uważam, że to jest fajna opcja. Tu można kwiatki ponaklejać, nawet takie małe. I naprawdę fajnie się to może sprawdzić. Ta też bardzo mi się podoba. Uważam, że może fajne tła robić. Też taką serweteczkę, super. Ale w tej to już, słuchajcie, sądzę, że jestem zakochana. Takie koronki z pasty strukturalnej możemy robić. I tak naprawdę, no, ani problemu z przyklejeniem, ani nic, więc elegancko moim zdaniem. Dobra. Żyj długo i szczęśliwie. Tekturki wchodzą. Słuchajcie, no tymi nowymi po prostu tekturkami to się zachwycam i zachwycać będę. Zobaczcie, jakie one są piękne. A jak pachną, słuchajcie, uwielbiam ten zapach świeżych tekturek. O szczęście niepojętne, Bóg sam odwiedza mnie. O, to jest jeszcze na komunię, może zdążę zrobić. Wspaniałego życia razem. Do ślubnych. Sobie od razu segreguję, bo ja tu mam wszystko posegregowane tematycznie. Nasza księżniczka na zawsze razem. Piękne te napisy, naprawdę. O, i kolejna serweteczka. Słuchajcie, z tych nowych serwetek to chyba wzięłam wszystkie możliwe. Naprawdę. O, te listki piękne. Cudne są, naprawdę. Uwierzcie mi, że są cudne. O, i takie jeszcze są. Te to są w ogóle takie bardzo dostojne, bym powiedziała, pod dużego kwiata. O, taka serweteczka piękna. No i makrama, słuchajcie, coś, czego też nie było wcześniej u nas w CraftUni. O, i taka, no słuchajcie, naprawdę. O, kolejna makrama.
Super. Tutaj też serweteczka. W ogóle świetne na album, bo tu takie klisze jakby. O, tu już wchodzi duża, duża serweta. Ładne, słuchajcie, no nie mogę się napatrzeć na te serwetki. Bardzo mi się podobają. O, taka podobna właśnie do tej małej, albo nawet taka sama. No, podobna. Też z kliszą. To jest super opcja na album i na pewno zrobię. Naprawdę, teraz będę akurat, planuję zrobić album, to może akurat coś takiego. O, tu te piękne winorośla. O, cudne są naprawdę. O, ta też jest większa. Razem na dobre i na złe. Znowu ślubny napis. Fajne są te napisy, ale nie sądziłam, że one będą rozłączone, chociaż to tam było, tak wyglądało, jakby były rozłączone. To słuchajcie, będzie fajne w przypadku na przykład boksów. Uważam, że fajnie będzie, nie? Bo tu jest, zobaczcie, złączony napis. Że go osobno, no chyba, że sobie przetniecie, to wiadomo, że też można. To jest, słuchajcie, świetna tekturka, świetna po prostu, jak chodzi o kartki DL-ki. No bo niestety do DL-ek, może tak bardziej. No i słuchajcie, ona jest po prostu genialna. Tu wystarczy nawet etykietę, słuchajcie, właśnie z okloka i mamy pięknie wyeksponowaną grafikę. Kolejna makrama. Ja, słuchajcie, uwielbiam makramy. Sama też się bawię, czasem robię. Nasz książę. Aha. Naszą księżniczkę zamówiłam taką wielką, a księcia takiego małego. No dobra, no. Książę jest mniej ważny. Ten szczególny dzień. To też bardziej do ślubnego, ale do narodzin też możemy dać przecież. Każdy dzień może być szczególny. Słuchajcie, ta makrama bardzo mi się podoba. Dużo sukcesów. Dużo sukcesów, też fajny napis. O, i kolejna rameczka. Bardzo, bardzo je lubię, słuchajcie. Tu wianek, ale piękny jest ten wianek, słuchajcie. Ten wianek jest po prostu takim wiankiem, jaki naprawdę lubię. Cudny jest. Ten też jest ładny. Ten też jest ładniutki. No super. Taka ona, ta jest malutka. Ta jest malutka, ta chyba nawet do ATC by się nadała. Tam były w miarę oczywiście, tylko ja nigdy na nie nie patrzę. Ja biorę to, co mi się podoba i później jak robię pracę, to po prostu patrzę, co by mi się tam widziało. Tu jest piękna rameczka.
I tu jest taka jeszcze. Dobra. I tu, słuchajcie, sobie wzięłam takie do shakera niebieskie serduszka. No i to tyle. A nie, jeszcze, słuchajcie, wzięłam sobie takie zawieszki. Słuchajcie, wzięłam sobie taką sówkę. Ja uwielbiam sowy. I wzięłam sobie te słoniki i takiego pieska. Świetny jest ten piesek. Także jako dyndadełka właśnie do albumu, czy do grzbietu, czy do kart. Jak daję sznureczki, to sądzę, że będzie spoko. Także dziękuję, że oglądaliście i pozdrawiam. Jak postaram się dograć do tego te pudry wyembosowane, ale to najwyżej dogram. Pozdrawiam. Pa!